Po węgiel do urzędu? Z takim pomysłem wyszedł wicepremier Jacek Sasin. Według niego w sprzedaż węgla powinny zaangażować się samorządy. Włodarze gmin, choć nie uchyliliby się od nowego obowiązku, to nie są zachwyceni pomysłem. Jak mówią, w tej sprawie jest więcej pytań niż odpowiedzi.
Na poniedziałkowej konferencji prasowej w Otwocku wicepremier i minister aktywów państwowych Jacek Sasin stwierdził, że dystrybucją węgla powinny zająć się samorządy. Według polityka czarne złoto miałyby pozyskiwać miejskie spółki komunalne. Z kolei włodarze gmin twierdzą, że nie mają odpowiednich narzędzi do zrealizowania pomysłu.
I z czego mam zrezygnować w mieście? Czy, czy mam wodę przestać dostarczać, żeby za, sprzedawać węgiel, węgiel, że pracownicy M E C-u mają przestać pracować, żeby sprzedawać węgiel? No, pracownicy w urzędzie mają przestawać obsługiwać w mopsie może, tak? Wypłacamy dodatki mieszkaniowe, to teraz mam tych pracowników od, oddelegować do tego, żeby węglem handlowali.
Podczas konferencji Jacek Sasin powiedział, że spółki komunalne i przedsiębiorstwa mogą kupować węgiel bezpośrednio u importerów, sprzedając go później po kosztach przywozu. Głównymi dostawcami surowca miałyby być Polska Grupa Energetyczna i Węglokoks.
Węgla nie powinno zabraknąć, jeśli wszyscy popracujemy nad tym, żeby rzeczywiście logistycznie ten cały proces działał bez zarzutu, a możemy również dostarczyć go taniej. Wtedy będziemy mogli sprzedawać bezpośrednio ten węgiel po takich cenach, jaki jest koszt sprowadzenia tego węgla do Polski, plus transport do miejsca docelowego.
Samorządowcy twierdzą, że sprzedaż węgla to nie zadanie dla miast i gmin. Według Jacka Gursza dodatek węglowy to tak naprawdę oddanie pieniędzy społeczeństwu, które wcześniej zabrał w drożyźnie rząd.
Węgiel kosztuje trzy tysiące, czy, czy nawet w tym wypadku będzie kosztował prawie trzy tysiące siedemset, tylko po to, żeby wyciągnąć z tego węgla e, większy V A T, a V A T trafia z powrotem do państwa.
Aby zachęcić samorządy do współpracy w dystrybucji węgla, rząd przygotowuje specjalny system dopłat, nawet kilka tysięcy złotych za tonę. Ma to pomóc obniżyć cenę węgla dla odbiorców.